Stwierdził, że nie ma sensu.
Nawet mnie pająk nie chce, co nie?
Gałganku. Uhuhu. Arci, co to za budowle tutaj, ty? O ja jebie.
Co?
No.
<laughs>
Kurwa, nie spodziewałem się w ogóle po tobie tego, nie? Nie żeby coś.
Tak?
No.
Bo co, bo...
Co jest za zabicie pająka i czy ten pająk bardzo daje obrażeń?
Nie, sieć.
Ładnie, nie?
To, to co Bożenka żulił od samego rana dzisiaj.
Średnio chyba daje.
A, Arci, świeczki.
To to do skrzynki możesz wrzucić.
To co ja robiłem od rana? Pająk trochę bije, ale raczej cię nie zabije.
Skrzynki ty masz.
Jak ty masz złote, złote itemy masz, to go zabijesz szybko. On daje ci sieć, to się przydaje.
Tu trochę żelaza jest.
O, zabiłam go na dwa strzały.
No bo masz złote itemy.
O, nie.
Czy złoty mie... Kurwa, nie zdążyłem złowić.
Dobra.
Złoty mieczek robi robotę.
Żebym teraz kolejności nie podupcył. Dobra.
Idę dalej pomagać ludziom. Co tam ktoś dalej coś chce ode mnie?
Mhm. Ja, ja, bym, ja robię tu sypialnię swoją, to bym chciał, wiesz, łóżko jakieś.
Łóżko. Jakiś konkretny kolor?
Mhm.
Jej, mam wędkę.
Może być czarno-złote, co nie? <laughs>
Yy, czarne albo żółte. No.
Dobra, coś łowić.
Mogę ci zrobić czarne albo żółte.
Może siodło wyłowisz.
No to czarne.
Trawa, bruk, drewno.
Dobra.
Trawa, bruk, drewno.
Czarne łóżko. Mm, mm.
No rybki, gdzie wy? Dobra, ja muszę łódkę znaleźć. Ale mam ryb.
Dobra. Skraftowałem. Uważaj, za tobą zombie. Kraken.
Za mną?
No gdzieś tu widział, o. Ło kurde, jaki rozwój wszędzie tutaj jest. Ja siedzę. Proszę cię bardzo, czarne łóżeczko dla ciebie raz.
No,
Co tam tequila robi?
Pierdziela się.
O, coś będzie tequila pisała na tabliczce, czekaj. Ja to muszę zobaczyć. I pierwsze słowo.
hmm.
Dupa.
Tequila. <laughs> No i super.
O.
Tequila.
Tak, te, nie, te kilka, te kilka jest.
Tequilka, tequilka, tak, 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 sorry.
Kilka, te kilka.
Dobra. Y dobra.
Czemu ty sobie nie robisz tego normalnego wejścia jak Arci na przykład?
Nie jest normalna.
<laughs>
Chodź zobaczysz, chodź zobaczysz. Chodź zobacz. Na tablicę mam dwie tablice.
Tu mieszka. Tequila tu mieszka.
Tak. Tak, tak.
Rozdymki nie da się gotować? Ciekawe. Co ta ryba robi?
Ty, ty musi nauczyć się robić drzwi, Tequila. Co ty?
Ja mogę dać drzwi.
<laughs> Za, za brukiem.
Co ty mi tu robisz? Co ty mi tu robisz?
<laughs> Za bruk.
Za bruk, kurwa. <laughs>
<laughs>
Prawym.
Jak przez to przejść?
Prawym. O. O. Widzisz, jak fajno.
No nie, wchodzi jak do siebie, wchodzi jak do siebie, no patrz ta wygląda. Ej, nie mogę wskoczyć.
Trochę na dół zejdź. Chodź tu. O, teraz spróbuj.
Ale dostałem bruku. Ja, dzięki.
Mm.
O.
Aha, i teraz te świeczki.
Jak masz fajnie.
To muszę, muszę słupy porobić teraz.
Cudy to ja widziałam.
<clears throat>
Miałam je zrobić, ale mówię jeszcze, idę sobie teraz pozabijać coś, bo potrzebuję wełny.
Dobra. A ty, Bożenka, co byś chciał?
Idę zabijać.
Dobra, tu.
Ja nie, ja mam wszystko co chcę.
Bruk, tra...
Wszystko.
Kurna!
Bożena, ale ty nie widziałeś mojej chałupy, te od, ten.
Ale popierdoliłem kolejność.
No to mm, daj mi T P, zaraz będę.
Idź sobie kuchnię zobacz, nie?
Poczekaj, bo ja idę teraz zabijać.
Dobra, ale to mnie tam... A dobra, dobra. Bo ja muszę i tak konia znaleźć.
Poczekać.
No spokojnie. Muszę miecz zrobić.
Hmm.
Dobra, na szczęście odra- do odratowania jest wzór.
Jest kurwa kamień.
No. Ale tam Bożenka co Arci robi, daj spokój, kurwa, nie? Ten to normalnie jest...
To jest... To jest krasnolud, to on, on umie takie.
Mm.
A co?
Może kiedyś...
Brzydkie?
Może... No.
No wręcz przeciwnie.
Tak mówi ten Horacy. On mi na P W pisze, ale on gówno tam buduje.
Jak mówi ten Horacy? Ale <laughs> ja, ja pierdzielę.
Co robi?
Ja mówię, weź go nie obrażaj.
Ej, czemu jak zabijam zwierzaka, to mi się gra y, ścina i o, teraz jestem.
A to ciekawe w sumie.
No już po raz kolejny, ale zwiechę złapało, ale dalej jestem. Nie wiem, ja może bana mam na zabijanie.
Mm.
Tak, nie możesz zabijać zwierząt po prostu.
Wszystko jasne.
No, ciekawe to jest.
Kurwa.
Ej, odblokowałem coś.
O, świerkowe drzewo. Jeszcze mam, jeszcze mam.
<clears throat> Może to dorobię.
Łódka.
Gdzie ty, Bożenko, jesteś w ogóle?
Dobra, to teraz
No u siebie przy lesie, przy lesie. A moje drzewa na drzewie urosły? Bo nie wiem. A jeszcze nie.
Moje drzewa na drzewie urosły.
moje drzewo na drzewo.
Moje drzewa na drzewie urosły.
No ja robię takie, wiesz.
On robi drzewa na drzewie.
Moja łódka. Bo jestem elfem.
Mhm.
Będzie taki elfowy zamek. Elficki.
O, a, a ktoś mi mówił kiedyś dawno temu, że tak mi yy, <laughs> rozśmieszał mnie i tak dalej, że, że jest podobnie, że w żartach zupa z elfów, co nie?
<laughs>
A, dobra.
O!
Zupa z elfów i cebulki.
No właśnie.
Chcesz spróbować?
Łódkę mi zbugowało.
No nie.
Mój koń? A nie, to baran.
Google. Co on? Co on tam mówi, ty?
<laughs> Ja se łowię, jest fajnie.
No.
No, to dobrze.
Na łódce. Na łódce.
Bożenka, czy ja mogę twój postęp wziąć, zobaczyć?
Jeszcze piwko trzeba otworzyć. No jest tak jak było, ja tylko więcej skrzynek zbudowałem.
Tepnij mnie, nie pierdziel.
A no. Witaj.
I tam ty mieszka, tak?
No tam, tam na górze. Na drzewie. <laughs>
Okej.
Ja tam teraz tylko drzewa posadziłem, jeszcze nic nie buduję.
dwadzieścia na sto dwadzieścia is S home. Już znamy, gdzie Bożenka mieszka.
Mhm.
No.
Będziemy robić atak.
Zobaczysz, ten las będzie cały mój. A rób ta panie, tutaj w tych drzewach takie będą schowki. Będzie piękne, nie?
Katakumby.
No, a to takie będą na górze.
Mm.
O, będzie ładne.
Na pewno, tak.
A ja wiem, co Bożence jeszcze trzeba. I zaraz mu
Nie, nie dawaj mi nic.
Kuba, pod wodą można zbierać ten, czy nie? Dropy. Fajno. Ktoś mnie chce zabić.
Mhm.
Mi się łowienie spodobało w tej grze. Mogę sobie tak stać.
Kto na koniu jeździ?
Kto znalazł mojego konia? I nic nie mówi.
prowadzę.
Ty znalazłeś?
Bo chłopcy ma konia.
Znalazłeś moją czarną tą? No nie, nazwałem tego konia jak Puchatek. Puchatka znalazłeś?
No nie, utopi zaraz konia, no.
No psychiczny, kurwa.
Psychiczny, kurwa. No co?
Do wody, do wody się koniem wpierdolił.
Puchatek, ja pierdolę.
Nie, zabijesz Puchatka.
<laughs> Puchatka zabijesz, co ty robisz, no? Ty
No.
Mm.
normalny jest.
Co wy wszyscy teraz na niej jeździcie?
<laughs> A nie tylko ja.
Dajcie jej odpocząć. <laughs> Ujeżdżają Puchatka, nie? Nie mogę na to patrzeć. Będę łowił.
Ja pierdolę.
Ale ryb tu jest, kurwa. Kurwa, noc idzie. Połowili.
Ej, też mam wędkę.
No a ja ci ryby łowię. Upieczone już. Siodło drugie chcę znaleźć. Przestań.
Pierdzielam do domu, bo normalnie jest ciemno już się robi. Kuwa, cukier, cukier mogę wyprodukować.
Co jest?
Ale fajno.
Hmm.
Do czego ta, ta dźwignia? Jak zrobię sobie z patyku dźwignię.
Jaka dźwignia?
Nie wiem, jakaś dźwignia.
Do otwierania drzwi ogólnie tylko jest, a tak to, to za bardzo po nic to nie jest.
O.
Ciemno już, noc nadchodzi.
Mm.
Uuu.
A, a jeszcze bym poprosił o jedną rzecz, to jakieś oświetlenie, na przykład jakieś parę pochodni bym chciał jeszcze. Bo...
Ogarniemy to spokojnie.
Nie.
Czekaj na razie temu Bożence prowadzę konia.
A, no dobra, dobra.
No, Bożenka, masz tu konia swojego. Bożenka.
Już moment.
Mm, a gdzie z tego podstawiłeś? Bo ja łowię na środku tego jeziora. Muszę mu stajnię zrobić.
W nocy?
No. Tu nie ma, wiesz, w wodzie nie masz potworów na wodzie, więc mogę sobie łowić.
A no tak.
Ej, a mogę się tam tepnąć do ciebie?
Możesz.
No nic, no muszę teraz iść.
To brukiet.
<clears throat> Nie, bruku tutaj wkopa... teraz się dokopałem.
Bożenka, akceptuj.
To ja widzę.
Co, Arciemu bruku już nie potrzeba?
Kurwa, nie ten.
Szok.
Mhm.
Nie, teraz świerkowe drewno.
Nie ten sam człowiek normalnie.
No, zrzuciłaś mnie. Dawaj na łódkę, bo to są te. Komarnice. One biją. Chodź tutaj. No, tu sobie...
Komarnice nie biją, co ty mówisz?
No leciała do mnie właśnie, jak wskoczyłem do wody.
To zdaje ci się.
Taka czarna duża. No to wejdę teraz do wody.
Bohater, boha, bohaterem chciał zostać.
<laughs> Bohater w moim domu. My se, my, my se tu z dupeczką mówimy. Ty masz dwa... Nie, myślałem, że masz dwa miecze.
Nie mam dwóch mieczy. Mieczem bym łowiła.
No tak, bo w lewej ręce pokazuję ci srebrny miecz, żeby tam ten, a w prawej wędkę. I ta zbroja się trochę świeci.
Ej, niektórych kamieni nie mogę rozbić.
Świecę się.
Czemu?
Fajno.
Dlaczego?
Yy, możesz mieć za chujowy kilo.
Ryba tropikalna złowiłem.
Mhm.
Zajebiście się tu łowi. Tu jest dużo ryb na tym środku. Ej, zombie do wody wszedł. Pod nami jest zombie, patrz. Tu z prawej, jak się obrócisz. Nic nam nie zrobi.
O matko.
Dobra.
Jesteśmy w wodzie, więc...
Bożenka, zostawiam ci tu konia.
Kujek chce mnie zaatakować.
Zostawił ci tu konia, Bożenka, jak coś.
A widzisz?
Ej, a to trzeba patrzeć na to i ściągać, czy samo się łapie i ściąga?
Tak, tak, tam masz rybę, no ściągaj już, teraz. Złowiłaś. To rybę ci pokazuje, że płynie.
No, jak takie właśnie bąbelki.
Albo ci po prostu wędka idzie.
No.
No i tak na niebiesko zaznaczone jest. A widzisz tam, co się świeci? No w oddali, na, na, na dwunastej u ciebie, naprzeciwko? Widzisz czy nie? Tam mieszkam, tam, tam, tam gdzie twoja wędka.
Widzę.
No. To jest kawałeczek mojego domu.
To nie jest dwunasta, tylko dziesiąta.
No to jesteś na dwunastej, jak patrzysz naprzeciwko siebie.
Nie!
Myślałem, że naprzeciwko ciebie to jest. Stoisz obok. I ten cały las będzie mój. Kurwa mnie... Skóra. Kurwa, prawie dwadzieścia ryb mam. Bo tej rozdymki nie można gotować, ciekawe.
Ją można surowo zjeść sobie.
Kurwa, weszłem pod podłogę.
Ja sobie ją jeszcze zostawię, bo jakaś receptura mi wyskoczyła.
No, no okej. Twoja strata.
Czekaj, ja ci zrobię miejsce, zbuduję sobie tutaj lilię wodną. Bo po tych liliach możesz skakać, wiesz?
O.
Patrz. Hop, hop. Kurwa, nie do wody.
Oświetlenie, oświetlenie.
Mhm.
Będzie tyle tych lilii, gdzie piknie na tej wodzie.
Tu gdzie trzeba.
Już nie trzeba, mówisz.
A kaj ty tego konia, konia odstawiłeś? Pod mój dom?
Masz u siebie przy bazie.
Ale nie, tutaj, w mojej sypialni.
A, muszę mu stajnię zrobić.
Tutaj jest ciemno akurat.
Postęp zrobiłaś, coś tu śmierdzi.
No spokojnie.
Dlaczego tak to robi? Dlaczego to taki komunikat wyskakuje?
No, no, osiągnęłaś coś, że coś ci śmierdzi, jakiś śledź.
Tylko tutaj, co nie? Gdzie jestem, co nie? W sypialni. Na górze.
Dobry.
Kurwa, sypialnie mają, a ja śpię na drzewach.
<laughs>
<laughs>
No ja...
Przykrywam się liśćmi, ja.
No ja, jak Richie Rich, co nie? No wiesz, co będę. <laughs>
Wiadomo. A szybko się tu łowi. Na tym środku.
Hmm.
Ósmy poziom już mam. Tylko na samym łowieniu wbiłem.
Co sobie wbiłeś?
Level.
Mhm, który masz?
Ósmy. Jakbym nie zginął, miałbym już dwudziesty, bo wcześniej miałem też ósmy.
Ja mam trzeci, zaraz czwarty.
Kilka minut będziesz miał dziesiąty.
I co to ten level daje?
To chora, co niech ci wytłumaczy.
Enchantować możesz.
No muszę jaka zmienić.
Enchantować co możesz.
Mhm.
Yy, zwiększa ci to wydajność ogólnie twojego kilofa, twojego miecza, że możesz więcej zadawać
No, dziękuję.
O, no.
obrażeń, może jak masz zbroję, to jak zenchantujesz, to ci mniej yy, zabierają obrażeń na przykład, nie? Jak masz na ochrona na przykład, to cię chroni przed tym po prostu, nie?
Mhm, w ten sposób.
No, takie rzeczy właśnie, takie rzeczy.
Chcesz, to u mnie w domku możesz sobie... A nie, nie wejdziesz tam, muszę się tepnąć. Bo do mnie się nie wchodzi normalnie.
Uwa, ja patyka złowiłam.
Nieźle. To u mnie możesz ugotować rybki.
No. Ale ja też mam przecież.
To to było takie sekret...
Ja mam kuchnię.
sekretne zaproszenie to było, no nie to nie.
A no dobra, to idę. Jak darmowe, to idę.
Mm.
Teraz to już za późno.
Mm.
<laughs>
Nie, ja się wpraszam.
Jak tam wejdziesz sama, to się wpraszaj.
Ej, czy mogę dostać siekierkę od kogoś?
<laughs>
Mm.
<laughs>
Na krzyż wejdziemy.
Muszlę łodzika dostałam, jej.
O!
Ludzika?
Jakieś tutaj okna podziemne są. Kogo to jest?
Tak, jak się patrzy.
Moje.
A, fajne. Pomysłowe.
Kurde, fajno, co?
No.
Zrobił.
Idziesz do mnie, wchodzisz do domu?
Macie niebieską perłę?
No nie wiem, jak tu wejść przez szybę?
O, drzwiami, chodź tu, chodź tu.
Nie, tam drzwi są.
Kurwa, oknem.
Chodź zobacz
Dobra.
Oknem.
kuchnię. Kuchnię chodź zobacz.
O.
Ja pierdolę, w respie se zrobiła domek.
O, o skrzynkę ma nawet. O, fajnie.
Patrz, kuchnia.
<laughs>
Ej, wy tam wszyscy jesteście?
Tak.
A ciebie nie ma, a masz gości.
O, Arci, patrz jaka kuchnia, chodź zobacz.
Za...
Przyniosłem arbuzy.
Idę do domu. Chodź Bożena do, do mnie, do domu. Chodź szybko.
Zobacz, patrz.
Poczekaj.
Mm.
Jaka kuchnia.
To muszę się tepnąć. T P ask.
No, ja sam robił ta kuchnia, no.
<clears throat> Ładnie.
Za, na zamówienie klienta.
Co to za zbiorowisko się dzieje beze mnie tutaj u mnie w domu?
Potem ci, potem ci dopłacę najwyżej.
Klient zamówił.
To teraz, zapra- to teraz zapraszam, zapraszam do mnie.
Idę.
To, to zaproś, a się przyjmij te kile.
O, no, no, chodźcie. Czekaj, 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 Arci, czekaj chwilkę tutaj.
Jestem, jestem.
Jeszcze Bożenka musi kuchnię zobaczyć. Yy, T P accept tequila. Bo Bożenka chce.
Dobra, tylko że ja i tak muszę, ja i tak muszę iść.
No mam dla ciebie słodkie jagody.
To ja im pokażę, Arci, ja im pokażę.
Co?
To masz, o sobie weź.
Twój domek.
Chodź, chodź, zaraz wezmę. Chodź zobacz, chodź Bożenka, chodź zobacz.
Bo Bożenka.
Patrz.
Ty, Horacy, jak już tu jestem, daj siekierki.
Ładne?